Okay. You go in this one and you go in the back, all right? Number four is
Cześć, witajcie, z tej strony Wiktor i dzisiaj jesteśmy na kokardach. No i będziemy jeździć sobie na kokardach. Wczoraj trening, to dzisiaj kokardy, czemu nie? No i tak dla zabawy tata, ten bysiur jeden B też będzie jeździć.
A jak?
I pewnie będzie tak pokazywał klasę, że będzie, będzie, będzie zajmował tyły po prostu. Dobra, no to co?
Daj.
Daję tatę na kamerę, ten, na kask daję kamerkę i zaczynamy jeździć. Już
Siemanko, witamy w niedzielę. Tor gokardowy. Go-kart się nazywa. Zaraz zobaczymy, jakie są ceny. Gdzie tutaj sobie można pojeździć. Tu Hiszpanie chyba mają Luna Park z gokardami połączone.
tutaj chyba naokoło już.
Tu jest chyba sekcja dla małych dzieci, Wiki. To ty chcesz na to iść?
Nie, idę na...
O. Tutaj, Wiktor, mógłbyś się ścigać.
Tata! Czy ty jesteś normalny?
Tak, jak najbardziej.
Ty nigdy nie byłeś normalny, ty zawsze byłeś pokutliwym tatą.
Mam. O, tu są ceny. Czyli ty chyba masz od dziesięciu za siedemnaście euro do... Ja nie wiem za ile mam. dwieście siedemdziesiąt pojemność chyba, to ja będę miał dwadzieścia dwa.
A ty możesz sobie wybrać pojemność.
Ale Wiki nie może wybierać.
Tata, nie, ty bierzesz tak, ty bierzesz podobną do mnie.
Nie, muszę wziąć szybszą, bo jestem starszy.
A i tak będziesz słabszy.
<laughs> Dobra. No to zobaczymy.
No to zobacz.
Także zaczynamy zabawę. Założymy Wiktorowi na kask, żebyście zobaczyli sobie nitkę. Ej, co robisz?
Jak lekarz!
Czekaj, muszę odpiąć.
Nie, ja bez tego, ja bez.
Z kamerką, no ty bez, bo masz... Jak lekarz? Czekaj, ziom. Nagrywa się na pewno? Nagrywa się. Ale ja, Wiki, będę miał pojemność dwieście... dwieście siedemdziesiąt chyba.
A ja? A ja?
A gdzie dałem panu te karneciki? Nie, mam. A ty nie wiem właśnie, jaką będziesz miał pojemność.
Chyba... A ja... Ja nie dosięgam.
Ja mam dwieście siedemdziesiąt. Pilot, Patryk. A tu drugie nie wiem, jakie są.
Pokaż.
A tam jakaś Honda jest, o.
Ja! <laughs> Jakie tu... Ej, tata przecież się zabije na tym, mama.
Co ty, chłopie? Ja na gokardach jeździłem ja.
Tak. Nie, no ja się boję o tatę, przecież tata tym... Będzie zmienianie biegu?
Nie. Także taka miejscówka jest tutaj w Hiszpanii.
Silnik do pompowania.
No.
Zbyt... Wiem, co nie wychodzi, ale dobra. Jakaś tu impreza dziś, czy co?
Urodziny może sobie ktoś tu organizuje, wiesz?
A ja sobie tu zaraz zgorę...
Ło!
Maścia. To... Tata, nie idź! Proszę cię! Tata, nie!
Tu jest junior, junior dwieście siedemdziesiąt. Ty jedziesz na żółtym, Patryk.
Tak, a jest, to jest czterysta ta Honda.
Która?
Ta, co jedzie ten pan.
Serio?
No.
Tata. Tata, proszę, nie zabij się, przecież co wiesz, co ty tu będziesz popisu wydasz mi?
A ty jedziesz na juniorze?
Ja jadę na nim dobrze. Tylko ja nie wiem, czy ja dosięgnę do pedałów.
Proszę?
Tata ubierze czepeczek?
Ja nie dosięgnę do pedałów.
Pan mu ci ustawi tak, żebyś dosięgnął.
No to ja mam nadzieję. Ile jeszcze? Sześć minut. Pięć już. Jezu, tata!
Co?
Boję się o ciebie.
Ty się martw o siebie.
Nieprawda, bo ty nie umiesz jeździć. Wyjedziesz za mną, tylko proszę, nie rozwal im tu i nie rób mi wstydu jako mój ojciec.
Słuchaj, wsiądę na pitbike'a i zobaczysz.
Ja pamiętam, jak ty wsiadłeś na pitbike'a i jak się cały czas wywalałeś i mi na takiego wstydu narobiłeś. Ja to pamiętam.
<laughs>
W Skawinie. Ja, ja tego nigdy nie zapomnę.
O, pan zdjęcia robi.
Umama, juma, juma, umama, juma, je, umama.
Ty czuję?
Good, good, yeah.
Okej, jest.
All right.
Idziemy?
Okay. You going to this one and you go in the back, all right? Number four is
I come out what?
Yeah. Can you reach good to the pedals? All right, seatbelts on. Let me help you. Seatbelt.
Tata, wciry dostaniesz.
Zobaczymy.
Zobaczysz.
Okay, can you move the pedals? Yeah. You can adjust the pedals. Very good. Uh, you want to move the seat? Okay.
No to są biegi.
Nie.
Yeah.
Tak. A ja mam biegi?
And fast.
El que tiene el botón para adentro, ¿no?
Tiene un tornillo, no gira, tío. Está clavado. Ya cierra el aire y se para.
Ez!
Trzeci raz miałeś!
No wiem, a gdzie teraz? Sali sexy.
Nieźle.
I tak
Gdzie idziemy na kawkę?
Fajnie?
No. No, to no tak.
Fajnie. Przyje, będziemy sobie przyjeżdżać jeszcze.
Fajnie śmigał, wiesz jak śmigał?
<laughs>
<laughs> Daj ma.
A zdjęcia jakieś są. Trzeba się zapytać pan. Musimy jeszcze jechać zatankować.
Która godzina? Która godzina?
A nie wiem.
Są, ale...
Ale fajnie się jeździ na powietrzu, a nie w hali. Dużo lepiej. <laughs> Co nie?
No! Mega.
Ten skubany mnie wyprzedził, bo, bo wiesz, bo y, za, tak jeszcze jak opon nie miał rozgrzewany, to mnie prawie odwróciło, to ja go dogoniłem i y, wypchałem go z toru i go wyprzedziłem. I potem drugiego y, też wyszedł jakoś, no to go niech, to go też tak szurnęliśmy się i go minąłem. Jak słupka.
Szafy, rozumiesz? Szafy nowe, nowe.
Tak, udało się nam znaleźć z ciekawych rzeczy. Mamy już mieszkanie na dwa lata. Niestety miał być to dom, ale moja partnerka życiowa nie zdecydowała się na dom, a pokazywałem bardzo atrakcyjne oferty.
Cudowne.
Co, nie mów, że od Ruska ci się nie podobał. Nie.
Dom, dom był ładny, ale to mieszkanie to było dramat jakiś. Ale teraz mamy nowe, nowe.
Teraz znaleźliśmy sobie mieszkanie. Pewnie pokażemy, nakręcimy wam na dwa lata.
Nowiutkie.
Na razie, a potem już będziemy się szykować do kupna czegoś. Zobaczymy, czy nam się uda przetrwać w słonecznej Espanii dwa lata. No i tyle. Idziemy teraz sobie na kawusie i pizzę margaritę. Ale na polu się damy, do słoneczka, do słoneczka. O nie. Tam będzie, tam będzie zimno.
Tylko tu możemy do... Tu masz słońce, będzie ci razić, jak to
Proszę? Dobra.
Paszport COVID, kurwa, no mam, mam, do wczoraj ważny.
No. Także mamy... Nie zmieniamy jeszcze miejscóweczki. Zaraz tu gdzieś syn powinien przyjechać na hulajnodze, bo gdzieś sobie pojechał. Zamówmy sobie, wiesz co? Musimy iść po Wiktora. Bo przyszła, przyszła mu pizza. Synu! Wiktor! Wiktor! Pizza jest!
Dobra.
Tak, tatuś pamięta o tobie. Co masz do jedzenia, powiedz mi?
No co? Pizzę margaritę.
<laughs>